No i kierować się w prawo teraz.
A po co pan poszedł?
Zaraz, zaraz. Szczerze mówiąc nie wiemy, ale poszedł.
No.
Nie, tam trzeba otworzyć drzwi.
Proszę pana, tam przy tych drzwiach worki leżą. I trzeba te worki odrzucić, bo one zatamują wy, wy, wyjście wody.
Ale piękny dom.
Był.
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 Ale spokojnie. Będzie.
No to mnie tak pocieszają, to tacy cudowni chłopcy, że nie wiem. Musiałabym mieć trochę mniej lat, ale bym dziękowała.
Przejadę i stanę, żeby bardziej na dziurę, nie?
Co?
Nie pójdzie ci wszystko.
Jest dwa i pół metra wody. I to się wszystko podniosło. I rozdzieliło na pół. Dwie popłynęły w jedną stronę, a ta w drugą.
No dobrze.
I dwa dni, trzy dni przeżyły. I podjechali łódką.
Ja mu dałem, wiesz, ten gulasz, co był z kaszą. Nie chciał wyleźć z tej łódki.
Chleb wpieprzają wszystko, jak podpływamy, te dziury są, to wrzucamy im normalnie.
Tak, jadły tam ileś może.
Aż sobie spokój parę dni. Jeszcze pół biedy, rozumiesz, jak tam ktoś podpłynie i coś da, ale jak siedzi dwadzieścia cztery godziny, to trzeba ryzykować nieraz trochę życie, żeby podpłynąć i dać.
Baśka, trzymaj babcię, niech babcia nie wpadnie do wody.
Ja się gości boję jak babcia. Babcia jest na brzegu wychowana.
Sławuś, to wiesz, wiesz, jest paliwo?
Uśmiechacie?
Na tym spokojnie dojedziesz i wrócisz.
Najlepszego
Darek, Darek, zostawiłeś mnie samego.
Poczekaj, zaraz wrócę. Parę godzin. Dobra.
Chyba same przestarzałe rozbijacie mata tam.
Przyjedziesz po nas. My się do... Wiesz, kawę sobie zrobimy.
O, pomalu tam, pomalu. Pomalu, żeby tam nic nie popadało.
Tutaj pozłaziło, coś mi się wydaje niestety.
To takie będą musieć być jak są, bo to, przecież do konserwatora ich nie powiozę, bo nie od tego trzeba zaczynać.
Coś byliście tutaj?
Płyniemy teraz.